Hejka, witam w nowym odcinku Życia Rainbow i jak widzicie, są pewne zmiany, mamy nowych lokatorów, mamy i córkę. Tutaj mamy, jeszcze tutaj oglądałam sobie, co się <laughs> dzieje u nas, tak właśnie już widzę, że nam weszła to lokatorka, to jest Leah Johnson i jej córka Emma. Muszę ich trochę tutaj poprzestawiać, o, Emma w ogóle się tutaj bawi gdzieś na placu zabaw. Tak, one będą zajmowały ten dalszy domek. Billy, ty masz swój domek tutaj, to jest twój dom i w nim sobie tutaj siedź. A one będą miały tutaj ten drugi domek. No i jak widzicie, nie zgadza się łóżko, więc zrobimy łóżko piętrowe. Tutaj w tym miejscu i dzięki temu one będą mogły sobie razem na spokojnie spać w tym jednym pokoju. O, przekręcone i mamy łóżko piętrowe. No więc tak to wygląda. Dodałam też pieniądze. No i tutaj może niech się poopala Lia. No a Emma może przyjść też coś tutaj w sumie porobić. Może w piasku coś niech zbuduje. A Rainbow, z tego co widzę, jest w pracy, więc na razie Dwayne się musi wszystkim zająć. A co robi Dwayne? Coś tam przy tym ognisku, więc może niech się zajmie tutaj dzieckiem bardziej. <laughs> W tym momencie taka moja propozycja. Dobra, Rose się tutaj bawi, więc jest ok. No, jest troszeczkę śpiąca, ale w sumie jeszcze chwilę może się pobawić jeszcze. Nie musimy jej tutaj kłaść. Przyspieszymy trochę. No i dobra, Rainbow wróciła, to może niech ona najpierw sobie coś zje, bo widzę, że jest dosyć głodna. Niech sobie weźmie coś do jedzenia, a potem się położy spać może.
A, bo ta przysnęła, czy? Bo myślałam, że mogłyby sobie pogadać. Ogadają sobie chyba trochę, się zapoznają, a dzieci się nie mogą opalać chyba. No dobra, to się pohuśtaj mała. Ty byś mogła iść spać, ale najpierw może tą Rose połóż spać, bo ona już zasnęła na podłodze. Taka śpiąca była, że aż po prostu padła na podłodze, więc trzeba ją ratować i włożyć do tej kołyski. Dobra, ona jest śpi, ale musi się obudzić, bo chciałabym ją właśnie przełożyć, żeby no nie leżała biedna na podłodze, tylko włóżmy ją tutaj do tej kołyski. Dobra, Dwayne, ty wstań i coś tutaj może porobisz. Może jakieś jedzenie byś zrobił później, bo tam to się pewnie zepsuje, to co jest dla gości. To mógłby jakieś nowe tutaj zrobić. A Emma może niech sobie trochę popływa. Gdzie jest Emma? A, weszłaś nam do domu. O kurczę, to muszę tutaj drzwi w takim razie szybko zaraz zablokować, bo nie wiem dlaczego znowu się tutaj coś... A, wiem, po prostu na nie nie zablokowałam tych drzwi jeszcze i dlatego to tak wygląda, więc muszę ponownie te drzwi poblokować na wszystkich, poza głównymi domownikami. No i dobra, idź sobie tam już do siebie. O, i ona teraz nie może przejść. I teraz tak, dlaczego ona nie może przejść? No dlatego, że nie zrobiłam drzwi. <laughs> Zapomniałam. W tamtym domku zrobiłam, a w tym zapomniałam, więc muszę tutaj jeszcze dorobić drzwi niestety.
No i czy już teraz możesz pójść? Nie możesz. Aha, bo teraz to ja chyba muszę... Jeszcze sprawdzę, ale wydaje mi się, że teraz muszę odblokować jeszcze raz te drzwi. Ja dobrze to rozumiem? Że ja muszę to odblokować, ona wyjdzie i znowu zablokować? Jakąś taką głupią rzecz chyba muszę zrobić. No to wychodzi tak. No, bo nie mogła wyjść z domu. No dobra, no to tutaj ponownie blokujemy dla niej drzwi i już będzie mogła tam sobie normalnie do siebie na spokojnie wejść. Dobra, tu jeszcze jedzenie nie zepsute, to można trochę tego pojeść. Dwayne ogląda, no to nie, no to może ty najpierw zobaczymy, jak tam Rose, ona jest trochę głodna, ale to ją nakarmi potem Rainbow. A ty może byś sobie... Myślę o tym Dwayne, że on mógłby te na grillu później porobić to jedzenie im, jak się już ogarnie. Albo on już zrobił to chyba. Teraz to nie pamiętam. Nie, on chyba robił już im to jedzenie na grillu. Tak mi się wydaje. Teraz taką chwilową rozkminę złapałam. Nie. Nie, zaraz zobaczę, bo już właśnie nie pamiętam, czy on robił, czy nie robił. Zerknę tam na tym stole, jak to... O dobra, tutaj sobie Emma pływa. Nie, no tu się zepsuło, czyli on nie robił tego jedzenia. Dobra, teraz już mi się wszystko pomieszało. W takim razie teraz niech zrobi ten grill dla nich. No coś tutaj się przypala, bo Dwayne no nie jest za dobry w gotowanie, ale no musi niestety tutaj swoją partnerkę zastąpić. A ty sobie, Rainbow, zaraz tą Rose nakarmisz.
Ishalo. Kineva. Ah.
No jaka Rose, jaka rozgniewana, rozpłakana. W sumie moglibyśmy ją też umyć, bo ona miała niedawno tam pieluchę chyba pełną, więc w sumie umyjmy ją też przy okazji.
Billy nawet już złapał jakiś poziom umiejętności wychowawczych, mimo że tam kompletnie tam z dziećmi do czynienia nie ma, ale spoko, tam łapie doświadczenie na wakacjach.
Limba. Perobu. Lorray. Huh. So will be. Akapunukuno. Ooh, ha ha. Uh-huh. Yibs.
Dobra, i w sumie ty też mogłabyś się, Rainbow, tutaj ogarnąć i wykąpać, bo no nie jest najlepiej. A mała... A, ty sobie jeszcze nie możesz wyjmować tych zabawek. No dobra, to weź sobie tą, co tam na podłodze leży.
Charkelmazo? Boy. <laughs>
Dobra, one sobie tutaj spędzają czas.
Yori Vina.
We dwie, Dwayne jest w pracy. O, jak oni sobie fajnie w ogóle autonomicznie wymyślili, że on tak wziął tą książkę i zaczął sobie czytać na tym leżaku. Fajne. Całkiem. Że ja nie musiałam nawet tego wymyślać. Dobra, i teraz Rainbow pojedzie sobie z Billym na małą randkę, bo nie ma teraz Dwayna, więc ona może sobie chwilowo się z nim gdzieś wybrać. I nic on nie będzie wiedział. No dobra, są w tej górze Komorebi, w tym otoczeniu. Pomyślałam sobie, że zrobię sobie kilka interakcji tutaj i zobaczymy, czy wyjdzie nam pierwszy pocałunek. Także zobaczymy.
No dobra, trochę już interakcji tutaj jest, więc zobaczymy, co z tego wyniknie.
Oh, Ashmo Brenable.
Bardzo jestem ciekawa. Fajną pogodę mają, a no tak, bo jesień jest teraz, a u nas jest w sumie cały czas tak jakby lato i ewentualnie deszcz, więc nawet się nie odczuwa tego, że się te pory roku zmieniają.
Chubo.
O, czy ja tam widziałam Zadecką Agnieszkę i nie wiem co. No nie gadajcie, że ona go zaraz zleje tutaj. Co ona robi w ogóle w tym otoczeniu? Ja myślałam, że ona to robi tylko w tym Henford on Bagley się pojawia. Dlaczego ona tutaj jest? To mnie akurat zaskoczyło. Ale go stłukła normalnie, bo mieliśmy interakcje romantyczne i ona wtedy tłucze torebką.
Slima.
Ale co ona robi w tym otoczeniu, tutaj konkretnie, no to ja nie mam pojęcia w ogóle. To mnie mocno zaskoczyło. Jak wiecie, to możecie napisać w komentarzach, dlaczego ona się tutaj pojawiła, czy ona się wszędzie po prostu teraz pojawia, jak jest taka interakcja romantyczna,
Oh, Abadola, Barbahegro.
Blovo.
czy o co tutaj chodzi. Ale w ogóle jak stoi za nimi, no w ogóle zero prywatności. Jest po prostu iconic moment. Pierwszy pocałunek, a za nami stoi Agnieszka Zadecka. Przecież ona zawału dostanie. Już widzę, jest zganienie. Już się tam pojawia. Dobra, oni są trochę głodni. Ja tak patrzyłam, że tutaj nie za bardzo jest co zjeść. Więc niech sobie wezmą te chipsy.
Busa.
Bo tak to nie za bardzo. O, patrzcie, no tyłem nawet. No kurczę, tego to się nie spodziewałam. A on w ogóle zamiast uciec, to stoi sobie. Jaki on ma w ogóle outfit. Teraz dopiero jak ona go zaczęła lać, to zerknęłam i widzę, jaki on ma outfit.
Gibi what?
O my g.
Nib. Hibana.
No. Niezły się wygenerował. Tego się po prostu nie spodziewałam. No dobra, to jesteśmy po pierwszym pocałunku i powoli będziemy ten odcinek kończyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam do oglądania następnego.
Exo.
Do zobaczenia.
Ah. Oh. Ah.
Yadumsa Lagenzo. Fine. Franj Bishoshi.